A powiedz, a propos rozwoju, o którym rozmawiamy, to ja też uważam, że rozwój to jest informacja zwrotna, <laughs> taka, wiesz, cały czas powinniśmy być w sprzężeniu zwrotnym od klienta, od mojego lidera, od zespołu.
Tak.
Taka odnośnie tego, a propos programistów, to na temat kodu, a propos innych specjalistów, na temat tego, co konkretnie robię. I dużo się mówi o tym, żeby kształtować kulturę informacji zwrotnej, co często sprowadza się tylko do tego, że na przykład wprowadzamy kudosy, tak? I mamy odhaczoną kulturę informacji zwrotnej. Jak ty myślisz, co jest taką najważniejszą akcją właśnie w wprowadzaniu kultury feedbacku?
Znaczy pierwsza rzecz jest taka, że ten feedback musi być natychmiastowy, a przynajmniej zaraz po, i musi być oparty o fakty, a nie oceny.
Mhm.
I to jest chyba najbardziej krytyczne.
Mhm.